Cześć.
Cześć, witamy Was bardzo serdecznie. Piękny dzień kwietniowy. Lany poniedziałek, nie leją już tak jak kiedyś, <laughs> prawda? Czyli,
Chociaż dzisiaj wyjątkowo dopisuje pogoda.
czyli możemy sobie wyjechać na drogę i nie bać się, że nas obleją. <laughs> Kiedyś bym się nie, nie odważył. Chcielibyśmy Was dzisiaj zaprosić na taką bardzo fajną wycieczkę. Chcielibyśmy pokazać Wam kawałek ścieżki rowerowej w Głuszycy, gdzie rozpro- rozprześcierają się piękne widoki. Droga, z tego co się orientowałem, jeżeli coś jest nieaktualne, to poprawcie mnie proszę, ma być docelowo zrobiona tak, że przez całą tą Głuszycę będzie przejazd jakąś ścieżką rowerową, drogą równoległą, dlatego że jest po prostu niebezpiecznie tutaj po tych drogach jechać, bo to jest jedna wąska droga przez całą Głuszycę górną i dolną, więc no ciężko jest po prostu rowerem przejechać, gdzie auta pędzą i jest niebezpiecznie.
A my chcemy sprawdzić ten kawałek, co już jest zrobiony, tak?
Taki. W ubiegłym roku ona była budowana. Nie wiemy jeszcze dokładnie, sami zobaczcie, gdzie się znajdujemy, żebyście mieli takie miejsce orientacyjne. Mamy kościół i oczywiście policję. No i e, zaraz troszeczkę tam i w prawo będzie droga e, taka wewnętrzna w prawo, więc tam będziemy jechać.
Taka wewnętrzna do góry.
Ja zaraz zamontuję sobie kamerkę i Wam od razu wszystko postaram się wytłumaczyć, jeżeli to jest tam, bo później się okaże, że nie. Ale myślę, że tak, bo pytaliśmy się tutaj lokalnych y, mieszkańców i, i potwierdzili, że to tutaj.
Zobaczymy. Osób.
Także serdecznie ich pozdrawiamy, wszystkiego dobrego. A my jedziemy. Mamy włączony rower i próbujemy jechać. I tu w prawo, zobaczcie, od razu przed tabliczką Głuszyca Górna skręcamy do góry. Jest nowa, wyremontowana droga i jedziemy. Dobrze, że elektryki, bo <laughs> byłoby ciężko.
No, bo mocno pod górę.
No, ojejku, ciężko, nawet na elektryku, kurczę, patrz. Ale wyciągnął. Czekaj, sobie zmienię biegi. O, na taki, o, ale fajna, to jest ta droga, popatrz. No jednak tak. Możemy sobie pooglądać z tego właśnie miejsca. Nie?
Tak, super. Wszystkie górki okoliczne ładnie widać. Nie boimy się, że auta będą jechać. Komfortowo się jedzie.
Mega. I tak sobie śmigamy, zobaczcie, ale ładnie, ale tam już się piękne widoki rozprześcierają. Musicie to zobaczyć, patrzcie. Nie na nas, tylko tu. A, patrzcie na to.
To prawda, widoki zapierające dech w piersiach. Widać jak na dłoni wiele szczytów górskich, panoramę miasta i inne atrakcje.
I tam macie, popatrzcie, te, gdzie te zabudowania, to jest ta właśnie droga równoległa, jedna, jedyna droga w Głuszycy, która właśnie tam można przejechać ją.
Jest dosyć mocno za...
To jest droga na Kłodzko.
no, dosyć ruchliwa.
Wałbrzych Kłodzko na przykład. No. Tak, jest dosyć ruchliwa. Jesteśmy na szczycie. A teraz w dół będziemy zjeżdżać. Jest tam osiedle jakieś widać. A ładnie. Zatrzymaj się na chwilę. Tutaj
Feet on the grass, toes sinking low. Sunrise whispers soft and slow. Breeze hums a secret only it knows. Everything blooms where the warmth goes. Springtime dances with a lazy flair. Life unfurls in the open air. Silent moments, I sit and stare. The rhythm of nature is beyond compare. Clouds drift like boats across the blue. Shadows stretch as the day renews. Every leaf a story it construes. The gentle calm feels fresh and true. Springtime dances with a lazy flair. Life unfurls in the open air. Silent moments, I sit and stare. The rhythm of nature is beyond compare. Cool twilight kisses the golden day. Stars wink as they find their way.
będziemy chcieli jeszcze tam dojechać gdzieś do końca. Nie wiem, dokąd ona prowadzi, ale,
Chyba do jakiegoś osiedla, bo tak widać domki.
no, ale będziemy skręcać gdzieś w lewo, dlatego że właśnie w tamtą stronę gdzieś są te kamyki, nie? Ten zalew taki, woda.
Tak. I też byśmy chcieli go zobaczyć i wam pokazać. Chyba taki, no.
Kamieniołom chyba, no.
Mhm.
Więc no co, to jedziemy i zapraszamy Was dalej.
Silent moments, I sit and stare. The rhythm of nature Is beyond compare. Compare.
Ale rewelacja, co? Super, nie?
<laughs> Jadę za tobą. Po twoim torze prawie.
Widzę cię w kamerze. <laughs> No i w dół sobie zjeżdżamy. No gdzieś tam, słuchajcie, gdzieś tam, gdzieś tam. Będziemy atakować. No faktycznie ładna, nie? Ładne widoki są.
Tak. Łono natury.
Kurczę, no taka przestrzeń wielka.
Łąki, lasy.
No tutaj możesz wziąć głęboki oddech, słuchajcie, naprawdę.
O, jakieś zwierzaczki tam na łące, patrz. Po prawej stronie.
Co jest? A? Tam jakieś, nie wiem, muflony czy co? Sarny? Nie wiem.
To sarny chyba, nie?
Sarny, chyba tak. No i tam u góry, ale tego nie widzicie, szybuje sobie jakiś drapieżnik. Widzę, że jest tutaj jeszcze jakaś ścieżka rowerowa, ale ona jest taka nieasfaltowa. A zobaczcie, jak tu świetnie można śmigać sobie po, po takich winklach. Ale rewelka. Zobaczcie. Ops. I w drugą. Hops. Świetnie. No i co? I kończymy naszą drogę tu. <laughs> Uhuhuhuhuhu.
Tam jeszcze dalej się jedzie?
Tu chyba trzeba stanąć. Nie, nie, nie. Tu trzeba stanąć, bo nie przejedziesz. Nie przejedziesz, bo jest, są schody. Po schodach to sobie nie damy rady. A nie, tu nie ma schodów. Kurde, to jak ja widziałem? <laughs> Nie ma schodów. Jest...
No ale już tak koniec tej ładnej drogi, nie? To już tak
No tak. Ale fajnie.
inaczej.
Ale świetnie, ale fajna woda. Czyściutka.
Tak. Potoczek taki.
No. <laughs> Próbuję przez okulary, żebyście zobaczyli, czy nie odbija nam, nie odbija nam światła, ale widzę, że trochę słabo przez ten. Nie widać tak, nie? Bo tak jak ja sobie popatrzę przez okulary, to, to lepiej widać. Nie ma tego refleksu takiego. No i tak, zobaczcie, jesteśmy sobie nad tym Strumyczkiem. A przejechaliśmy troszeczkę chyba, bo pytaliśmy się tutaj pana też rowerzysty i chcemy dojechać na te kamyki, to niepotrzebnie przejechaliśmy przez tą, e, przez tą rzeczkę, przez ten mostek, więc wracamy i zaraz skręcamy na tą, gdzie zjeżdżaliśmy po tych serpentynkach.
Bystra woda. Ten mostek.
Jedziemy sobie drogą e, taką rowerową, polną, będziemy jechać, więc śmigamy, ale ładnie, naprawdę. No i słuchajcie, słuchajcie, zobaczcie, jest, zamieniliśmy się rowerami. Teraz Kaśka jedzie tamtym, a ja jadę tym. I tu właśnie w prawo pojedziemy sobie tą polną drogą tutaj. Żebyś się nie wywróciła. No też fajnie po polu. No fajnie się jedzie, tylko fajnie by było, gdyby ona była ubita, nie? Taka szutrowa albo... No, bo już nie mówię o asfalcie, chociaż by byłoby świetnie, nie? Ciśniemy, ciśniemy. To pewnie gdzieś tam, słuchajcie, jest na tych górkach. O, teraz jest pod górkę. No ciśnij, ciśnij, pedałuj.
Oho, ho.
I wyjechał, <laughs> patrzcie. Jest. Daje radę.
Ale lekki stresik miałam.
No, bo to trzeba szybciej, wiesz, reagować, jak masz.
<laughs>
O, widać tory. Właśnie coś mówił ten pan, yy, że wiadukt jakiś, no.
Że wiadukt będzie, nie? Kolejowy.
No i pod takie górki to nas fajnie wspomaga, nie?
Tak. To się docenia.
<laughs> Tylko kurczę buja strasznie po tych fa.
<laughs> Bo są duże wertepy, nie?
No. Jest ten wiadukt. No patrzcie.
Ale ładny, malowniczy.
No. Wow. Przejeżdżamy przez ten wiadukt, ale kurczę, kamienie. Hopa. Wow. Przez jakiś te przejechaliśmy, nie wiem. <laughs> No jest. Przejechaliśmy.
Już myślałam, że wjedziemy komuś na gospodarstwo.
O. No. To.
<laughs> Ale jest droga.
Jest, jest. Ale już widzę, że jest chyba asfaltowa, nie?
Nie, to chyba tylko kawałeczek tu jest taki.
Tak? Ale tam widzę asfalt już, to nie.
A, no tak, no.
To jest chyba będzie już dobrze. No tylko kawałek mieliśmy taki, nie?
Tak.
Teraz nie wiem, czy w lewo, czy w prawo. Szkoda, że...
W lewo powiedział.
Tak? Zaraz zobaczymy. Właśnie już miałem powiedzieć, że szkoda, że nie jest napisane. A co tu mamy napisane? Nieczynny kamieniołom zalew punkt widokowy. Właśnie o to chodzi. Zobaczcie, mam dwa kilometry tam. No to jedziemy, to w tamtą stronę.
No teraz to bajka, nie?
No.
Jechać.
Jedziemy. Nie ocyndalaj się. <laughs> Niestety nie jesteśmy królami tej szosy, bo jest auto.
Bardzo, bardzo przyjemna wycieczka, bardzo fajna ścieżka, nie? Do zwiedzania tak Głuszycy.
Tak, tak.
To bardzo fajnie.
Widowiskowa. Mi to już trochę przygrzało słoneczko nawet, no ale...
No. Ja już ściągnąłem krótki rękawek mam, bo mi jest gorąco.
Ja już bym chyba też ściągnęła, ale wiem, że za chwilę gdzieś chyba w las wjedziemy albo nie wiem, nie?
Nie, to będzie cały czas sen. Jak chcesz, to się zatrzymajmy.
To chyba za chwilę ściągnę, no.
No to dobra, no to zatrzymuj się.
Po drodze na Kamyki zboczyliśmy nieco z drogi, ponieważ zauważyliśmy jakieś ruiny.
Co jest? Co tu jest? A tutaj coś jest. Coś było. No i co? No są tory. W, no to co?
W pobliżu?
No to łączymy fakty i myślimy, że to może być jakieś coś do transportu. Pewnie, jeżeli tam są kamyki, czyli kamieniołom, to pewnie z wydobywania tego jakiegoś kruszca.
Tak.
No i tutaj mamy takie pozostałości właśnie.
Już zniszczone, nie? Ale, ale cały czas ciekawe i dosyć duży obiekt.
Mhm.
Kruszarnia melafiru w Głuszycy Górnej, znana również jako Schotterwerk, została zbudowana w latach tysiąc dziewięćset dziesięć do tysiąc dziewięćset siedemnaście. Była częścią większego kamieniołomu melafiru, który działał w stokach góry Ostoja. Melafir, ciemna skała wulkaniczna, był wydobywany i transportowany za pomocą kolejki linowej do kruszarni, znajdującej się w pobliżu dzisiejszej stacji kolejowej Głuszyca Górna. Ruiny kruszarni możemy oglądać po dziś dzień i stanowi ona atrakcję turystyczną Głuszycy.
Będzie chyba trochę pod górę.
No, będziemy dymać. Ale ładnie, ale strumyk taki płynie. Nie wiem, czy wy to będziecie widzieć w kamerze. O, ale góra jest. Nie wiem, czy na dwójkę nie damy, co? O właśnie. Teraz mnie wyprzedzasz. A ja nie. Kurde, <laughs> hej.
To tutaj na trójkę.
Przerzuć sobie na trójkę, teraz przerzutkę, przerzutkę. O.
Ja zapomniałam, że można tutaj sobie wzmocnić pomaganie.
Elegancko. Pod tą górę byśmy się męczyli, popatrz, a tak? Luzik. Wow, jeszcze do góry, patrz. O cholera.
Może chcesz się wymienić?
Nie. Patrz, ty szybsza jesteś, bo jesteś lżejsza.
Mocniej pedałuję.
<laughs> O, jest. No tam raczej nie pojedziemy. O jest. Dobra, na pierwszy bieg. Z powrotem. No, teraz po płaskim troszkę, ale ładnie, kurde. Takie obrywy, nie? Zobacz. No. Wow. I znowu pod górkę, ale tu już zobacz, ile.
Tak. A tu jeszcze patrz, auta dojeżdżają jednak.
No, samochody.
Ja myślałam, że to już tylko droga rowerowa.
Ale jesteśmy na górze.
Ale wiesz co, nie wiem, czy to nie musimy tak jak tamci poje- pójść.
Nie, chyba tu.
Tak?
Nie wiem. <laughs> Nie wiem. No tak, tutaj.
No, nie wiem.
Tutaj, tutaj, bo tu już jest koniec jakby takiej... A tu mamy...
A, są, no.
O, tu już jest.
Są.
A tu już szybko. A ja myślałem, że tam mam jeszcze jechać. No to wjeżdżaj gdzieś tam bokiem czy coś.
Wow, nie? Fajny widok.
No. Fajnie, fajnie.
Super.
Kameralne miejsce, bardzo ładnie. To jest kamieniołomy. Ładnie to się wszystko łączy z taką mm, pięknym kolorem wody też, nie?
Tak.
Bardzo ładnie.
Dużo wędkarzy, więc i rybki jakieś pewnie tutaj można złowić. Czysta woda.
I gdzieś tu już ta jastrzębia perć jest gdzieś, ale to nie wiemy, może ktoś z lokalnych tutaj widzów będzie więcej mógł wytłumaczyć, skąd na przykład, gdzie się wyruszyć, tak? Gdzie z tego miejsca dotrzeć do tej.
Tak. No my już nie będziemy rowerami tam próbować się dostać.
No nie, my, my chcieliśmy Wam pokazać tylko, słuchajcie, piękne tutaj e, takie ścieżki rowerowe.
Kamieniołom ten, on się nazywa w ogóle Kamyki, nie?
Chcieliśmy Wam kamyki.
Tak potocznie.
Chcieliśmy Wam pokazać też właśnie, jakie są piękne tutaj tereny wokoło Głuszycy, ale to nie tylko Głuszyca, bo to też przecież Jedlina Zdrój, przecież okolice Wałbrzycha, Andrzejówka, słuchajcie, to są piękne, piękne tereny.
A teraz tym bardziej zapraszamy, bo jest wiosna i jeszcze pięknie kwitną kwiaty na biało, więc to robi dodatkowy urok.
Wszystko w pełni.
O, kaczuszki.
Powiedziałbym, że tak. No więc co, my będziemy się z Wami żegnać, dziękując Wam za oglądanie i wszystkiego dobrego, tak?
Tak.
Piszcie komentarze. Te komentarze, słuchajcie, na pewno pomagają nam w rozwoju kanału.
I zapraszamy na inne filmy.
Także trzymajcie się, cześć, hej.
Cześć.
I na koniec zapraszamy Was na krótki teledysk przedstawiający najciekawsze kadry z dzisiejszego filmu. Zachęcamy Was do subskrypcji, śledzenia, komentowania. Zachęcamy również do dołączenia na stronę Bartezki na Facebooku, czytania opisów pod filmami. Cześć!
W Głuszycy startujemy, na rowerach jedziemy, nowe ścieżki rowerowe. Krajobrazy są magiczne, kamieniołom, Kamyki wśród wzgórz ukryty, turkusowe jezioro, melafir w nim skryty. Jedziemy razem, radość mamy, podziwiamy widoki, Głuszycę znamy. Przyroda budzi się z zimowego snu. W otwartych przestrzeniach czujemy się jak w raju. Blisko stąd do Łomnicy, Rybnicy Leśnej, Andrzejówka nas wita, w Góry Wałbrzyskie, piękne Góry Suche. Czekają pasma do odkrycia, granica polsko-czeska, przygoda nas zachwyca. Jedziemy razem, radość mamy, podziwiamy widoki, Głuszycę znamy. Przyroda budzi się z zimowego snu. W otwartych przestrzeniach czujemy się jak w raju. Wspomnienia z wycieczki w sercach pozostaną. Kamieniołom, Kamyki, miejsce, które kochamy. Wspólne chwile na rowerach wśród natury pięknej Głuszyca i jej okolice to nasz raj na ziemi. Jedziemy razem, radość mamy, podziwiamy widoki, Głuszycę znamy. Przyroda budzi się z zimowego snu. W otwartych przestrzeniach czujemy się jak w raju.